Cześć! Witajcie w specjalnym odcinku podcastu. Dziś mam dla Was nagranie mojej prelekcji z naszej konferencji Fundamenty E-Commerce B dwa B, która odbyła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie wystąpiło siedmiu topowych ekspertów B dwa B poruszających tematy z technologii, procesów i strategii. Zapraszam do obejrzenia innych odcinków, ale dziś, dziś nagranie jest moje. Nagranie o strategicznym podejściu do budowy i rozwoju platformy B dwa B. A ja jako właściciel i zarządzający Convertis, jednej z największych agencji zajmujących się wdrożeniami PrestaShop, mam przyjemność dzielić się moim doświadczeniem właśnie z zakresu budowy zaawansowanych wdrożeń B dwa B, ale i prostszych także, i o tym, jak rozwijamy te sklepy B dwa B. Bo od lat wspieramy firmy B dwa B w budowie skutecznych i skalowalnych platform. A obecnie wspieramy ponad siedemdziesiąt różnych sklepów B dwa C, B dwa B i nie tylko. A w tej mojej prelekcji za chwilę opowiem Wam, jakie strategiczne podejście do budowy platformy B dwa B pozwala na długofalowy jej sukces. Jakie są etapy wdrożenia platformy B dwa B, które są kluczowe i co zrobić, by uniknąć problemów w przyszłości. Opowiem też o dobrych praktykach i doświadczeniach, które gdzieś tam zgromadziłem przez ostatnie dziesięć lat i co warto wiedzieć, zanim zdecydujesz się na implementację takiej platformy. Więc jeśli interesujesz się budową platformy B dwa B lub chcesz zoptymalizować obecnie działającą platformę na obecnym rozwiązaniu, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Ale zanim zacznę, to polub ten odcinek i zasubskrybuj nasz kanał, bo to zajmie Ci chwilę, a pomoże nam dotrzeć do kolejnych osób, które szukają praktycznych wskazówek na temat e-commerce. Więc jeśli to Cię interesuje, to zapraszam już do mojej prelekcji i do usłyszenia. Strategiczne podejście do budowy i rozwoju platformy B dwa B. I będę to mówił na bazie doświadczeń, które mamy z naszymi klientami, bo my robimy wdrożenia i B dwa B, i B dwa C, robimy stałe wsparcie i widzimy wyzwania, z którymi się ci klienci zderzają. Ja też prowadząc podcast Rozmowy na Zapleczu rozmawiam z różnymi ekspertami na ten temat i, i tych doświadczeń zebrałem bardzo, bardzo dużo. I na tej podstawie chciałem Wam opowiedzieć, jak ja bym widział takie podejście, żeby zbudować dobrze i um, tą platformę B dwa B, żeby nam wystarczyła na, na wiele, wiele lat i sprawdzała się w naszych procesach.
Bo y, jest pierwsze pytanie, czy wasza platforma nie sprzedaje? Bo jeśli nie sprzedaje, to pewnie nie jej wina, tylko wina właśnie strategicznego podejścia do niej. I, i, i różnych założeń, które mamy na początku, niż wina samej platformy. I o tym będę Ci opowiadał, bo mm, z perspektywy właściciela agencji, która zrealizowała już kilkadziesiąt projektów na PrestaShop, obsługuje siedemdziesięciu klientów na stałym wsparciu. E, I te na, nasi klienci mają ponad miliard obrotów. Dużo, niedużo, oczywiście kilka firm generuje duże obroty roczne, a reszta mniejsze. Jednakże to, e, z czym mamy do czynienia, myślę, że daje mi pogląd na całościowy tak jakby obraz firm, które budują te platformy B dwa B. No właśnie, i co będzie dzisiaj? Dzisiaj opowiem w ogóle, od czego zacząć, czyli po co. Warto sobie odpowiedzieć na to pytanie. Filary, co musisz mie- mieć skuteczna platforma i później jak wdrożyć, żeby nie zwariować. Właśnie, więc platforma B dwa B to projekt biznesowy, a nie technologiczny. I to warto sobie e, zapamiętać, bo platforma B dwa B to nie jest sklep e, internetowy. Właściwie to jest cyfrowe odzwierciedlenie waszych procesów biznesowych i, i największe takie wyzwania związane z wdrożeniem e-commerce B dwa B nie leżą w technologii, ale po stronie ludzkiej i procesowej. I jeśli zaczniecie szukać, po co mi takie, taka platforma, to warto sobie odpowiedzieć na pytanie, co mi to ma dać, jakie ma być usprawnienie procesów, jakie ma być wsparcie handlowców, jaka ekspansja, poprawa prezentacji oferty. Co, co mi to ma dać? Po co mi to jest? Właściwie też często platforma nie służy do finalizacji transakcji, ale jako taki zaawansowany katalog produktów, narzędzie do edukacji klienta czy wsparcia handlowców. I właściwie to też jest y, ważne, że tutaj warto policzyć R O I, bo ten R O I, który liczymy trochę zwrot inwestycji w platformę w sklepie B dwa C jest kompletnie inaczej niż taki R O I z B dwa C, B dwa B, bo tam wchodzi dużo więcej procesów i o tym też opowiem za chwilę. I zdarza nam się, że przychodzi klient i mówi, chciałbym ładniejszy sklep, platformę, a właściwie wystarczy poprawić proces zakupowy, bo to, co nam się często ta nowa grafika wydaje nam się, że zwiększy sprzedaż, ale tak nie jest, bo mieliśmy takiego klienta, który, gdzie okazało się, że właściwie ci klienci nie oczekują ładnej grafiki, a rezygnują z zakupów nie przez wygląd, ale przez fatalny proces składania zapytań ofertowych i zarządzania tym wszystkim. Więc y, jeśli poprawimy ten proces, to poprawi się też konwersja i tam też to się udało. I, i, i nagle się okazuje, że Nie trzeba dużo inwestować, więc odpowiedzmy sobie po co. I zanim zlecisz napisanie linijki kodu, warto sobie odpowiedzieć na trzy pytania. Po pierwsze, jaki problem chcemy tu rozwiązać, czyli po co? Czy to niezadowolenie z własnych procesów, że klienci nasi są sfrustrowani brakiem informacji na stronie, na przykład o cenach, o produktach, o szczegółach tego produktu, co zmusza ich do kontaktu z swoim handlowcem, czy dzwonienia do osób obsługujących wasz, wasz biznes. A może jest to moda i presja konkurencji, bo wszyscy mają, więc ja też muszę. Może to być słuszny kierunek, ale warto go sprawdzić, czy model konkurencji pasuje, pasuje do waszego modelu. Może to rynek też wymaga, że po prostu wszyscy już chcą mieć tą platformę, chcą mieć tą przejrzystość. Więc zastanówmy się. A może chodzi o to, żeby obniżyć koszty obsługi, może uwolnić czas handlowców. A może chodzi o ekspansję na nowe rynki. Bo sama platforma generalnie nie gwarantuje sukcesu, czy to za granicą, czy tutaj, jeśli nie zbudujemy wszystkiego po kolei i dobrze, i z głową. Więc jeśli sobie odpowiemy, jaki problem rozwiązujemy, to warto też się zastanowić, jakie procesy chcemy ulepszyć. Jak kupuje nasz klient? Jak, czy mamy zmapowany ten proces zakupowy klienta? Jak sprzedaje handlowiec? To jest drugi proces, tak? Bo pierwszy to jest, jak kupuje klient, a drugi to jest, jak sprzedaje handlowiec, jak on by chciał sprzedawać. I teraz, jak mamy te dwie rzeczy, to jak ta platforma ma im pomagać w tym, w tym, w tym celu, żeby łatwiej kupić i łatwiej sprzedać. I warto sobie to rozpisać i przegadać. Z drugiej strony, jaki wpływ na ludzi będzie to miało? Na was wewnętrznie, czyli na handlowców. I tu jest takie podstawowe pytanie, co z prowizjami handlowców? Jak ich w ogóle przekonać do nowego narzędzia? A może jakich kompetencji ci brakuje wewnętrznie do zrealizowania tego projektu? Bo platforma e-commerce i zarządzanie tym widzimy, że często brakuje zasobów do, do zbudowania tej platformy po waszej stronie, bo na przykład trzeba spisać wszystkie produkty i opisać w ten sposób, żeby ta platforma była skuteczna, a z drugiej strony yy, brakuje pewnych kompetencji, żeby później ją promować, bo kompletnie inaczej się promuje platformę e-commerce B dwa B niż yy, po prostu yy, sprzedaż B dwa B, tak? Więc warto tutaj o tym sobie porozmawiać. I jaki wpływ też na ludzi będzie to miało, na waszych klientów? Czym ich zachęcacie? Niektórzy prelegenci dzisiaj o tym mówili, jak um, ich przekonać, jaką dać im wartość, żeby oni chcieli kupować na tej waszej platformie.
Z kolejnej rzeczy, którą warto tutaj e, ogarnąć, to jak wygląda wasz obecny ekosystem technologiczny, czyli e, informacja produktów, czyli P I M, wasz E R P, wasz W M S, O M S, C R M, B O K, gdzie tego jest sporo. I jak w to się ma wpasować nowa platforma? Jak to ma się łączyć? Jak to połączyć? A może jesteście, macie dług technologiczny w tych innych obszarach i platforma może to rozwiązać albo utrudnić. I tutaj trzeba to sobie to też rozrysować, zobaczyć, zastanowić się, w jaki sposób to robić. Miałem klientów, którzy chcieli jednocześnie wdrażać platformę i zmieniać E R P A. To jest strasznie wymagające dla organizacji, to się nie udało. Więc no właśnie, to może to jest dobry moment, żeby o tym się zastanowić. Z drugiej strony chciałem coś takiego powiedzieć, że często widzę, że, że wdrożenia B dwa B nie udają się ze względu na to, że jest konflikt z handlowcami, bo oni to odbierają jako zagrożenie dla ich prowizji. I tutaj dzisiaj to było o tym, więc ja tu się nie będę omawiał, natomiast jest to cała sztuka, żeby z nimi porozmawiać, pokazać, co dalej. Co dalej z ich prowizjami, jak im to ułatwi, w jaki sposób ten. Zazwyczaj się okazuje, że handlowcy robią tą bardziej wartościową robotę, a tę automatyzację i prostą robotę przejmuje platforma B dwa B. Też trzeba zwrócić, bo jeśli sobie odpowiemy na to pytanie, to nie dzieje nam się taka, takie coś, że jest shit in, shit out, czyli po prostu tworzymy tylko większy chaos. O co chodzi? Bo nie da się skutecznie przenieść procesów offline tak jeden jeden do świata online. I wdrożenie platformy wymaga standaryzacji i stworzenia nowych cyfrowych procesów sprzedażowych i zakupowych. I ta metafora shit in, shit out idealnie to obrazuje. Bo automatyzacja chaosu prowadzi jedynie do szybszego chaosu. I najpierw warto uporządkować te procesy, a potem je digitalizować, albo po prostu uprościć te dokumenty, zrobić M V P, żeby to było i w międzyczasie jednocześnie pracować nad procesami. Bo sklucz-, zmapowanie tego procesu zakupowego klienta i procesu waszego sprzedażowego prowadzi do tego, że ta, ta platforma będzie tańsza dla was i taka bardziej wejdzie w to, co wy naprawdę potrzebujecie. I z drugiej strony, to jest też ciekawy punkt, który często za-, nasi klienci zapominają, że zwrot z inwestycji w platformę B dwa B to nie jakaś magia. To jest właściwie się da policzyć i, i zmierzyć, i, e, a wynika to z mądrego przeprojekt-, e, przeprowadzenia tego, e, tego procesu. I właściwie R O I pochodzi z, z optymalizacji procesów, a nie z samej technologii. Nagle się okazuje, że jeśli inwestujecie w platformę, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, dwieście tysięcy, trzysta tysięcy, milion nawet, bo niektórzy klienci tyle wydają, albo nawet więcej. My raczej się specjalizujemy w tych mniejszych wdrożeniach od pięćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy, to ten R O I jest z kompletnie innych tak jakby obszarów niż w B dwa C, bo główne obszary tego R O I-u pochodzą z takich pięciu głównych obszarów generowania. Po pierwsze automatyzacja, czyli uwolnienie czasu pracowników od powtarzalnych, manualnych zadań, czyli wprowadzanie zamówień do E R P i tak dalej, i tak dalej. Właściwie mamy taki cały odcinek na ten temat w podcaście, więc możecie też tam to posłuchać. O efektywności sprzedażowej, tak? Bo docieramy do nowych rynków i klientów bez konieczności inwestowania w fizyczną obecność. Albo chcemy rozwinąć sprzedaż w Polsce i nie musimy otwierać kolejnego punktu sprzedażowego, tylko mamy właśnie tą platformę technologiczną. Kolejna rzecz, wdrożenie platformy wymusza uporządkowanie architektury I T i, i to może prowadzić do długoterminowych oszczędności właśnie na tym, na tych platformach I T. O, widzę, że tutaj tylko pomaga też optymalizację, optymalizować czas pracy handlowca i jest dla niego wsparciem. Pomaga optymalizować łańcuch dostaw, czyli łatwiej pokładać ten proces i mieć bardziej pomierzony, kiedy i jak powinniście te, te, te dostawy mieć. A teraz przerwa na reklamę. Masz sklep internetowy na PrestaShop, a twoi programiści nie dają rady? Chcesz, żeby błędy były naprawiane szybko i skutecznie, a zadania realizowane na czas? To wezwij Convertis, czyli nas. Jesteśmy ponad dwudziestopięcioosobowym zespołem, największym w Polsce. Poznaj nasze moce i wejdź na convertis kropka p l. Dajemy gwarancję satysfakcji albo zwrot pieniędzy. Z kolei kolejny, kolejna rzecz, czyli co my będziemy robić. I tu na sa-, w samej platformie właściwie jest wiele obszarów, które pozwalają nam zaimplementować funkcjonalności, które pomogą nam automatyzować obsługę, pomóc nam klientowi samemu się obsłużyć, pomogą nam się lepiej zintegrować, czy pomogą wesprzeć handlowca, tak? I teraz są przykłady różnych funkcjonalności, które na każdej platformie mogą być. I ja może tutaj nie będę tylko omawiał, bo, bo krótko nie ma sensu, a długo to chyba nie ten moment. Więc tutaj daję jako przykład na automatyzację obsługi sprzedaży, czyli zarządzanie kontami, uprawnieniami, czyli każdy klient, jeśli ma mm, nad sobą szefa, który musi akceptować zamówienia, no to ten szef może to, to jest, akceptować. Może akceptować kilku, kilku zakupowców, może w ogóle być bardziej skomplikowane te role. Może mieć indywidualne cenniki, progi rabatowe, progresywne rabaty i tak dalej, i tak dalej. Można też importować zamówienia z pliku C S V, albo z historii, albo listy zakupowe, albo po prostu przydzielić mu kredyt kupiecki i odroczone płatności według życzenia. Z drugiej strony mamy takie samo obsługowe centrum wiedzy, czyli możemy mieć bardzo zaawansowany katalog, że oni sobie sami to wszystko wyszukają, że mm, mogą te dane dalej przekazywać do swoich klientów, bo przecież to jest B dwa B. Do tego widać i dostępność, stany magazynowe i, i, i wszystkie materiały promocyjne. Widzą swoje faktury, statusy, reklamacje i tak dalej, i tak dalej. I na przykład my tutaj w sklepie Ebmia, który ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy produktów, zrealizowaliśmy takie prosta rzecz, a może bardzo ułatwiająca sprzedaż, specjalistyczny feed produktowy, czyli te pro-, opisy produktów szły do klienta i klient to mógł na swojej sklepie B dwa C i do, do swoich potrzeb wykorzystywać. A do tego filtrowanie, jak znaleźć poszczególne pro-, produkty, żeby to działało, tak? Kolejna rzecz, integracja, czyli krwiobieg biznesu, bo platforma B dwa B musi rozmawiać z, z twoimi systemami, z każdym innym. Akurat PrestaShop daje to, to narzędzie, bo ma całe A P I i tak dalej, tak? Zaawansowane integracje i tu, tutaj widzicie przykład e, firmy J L D, gdzie PrestaShop jest takim silnikiem i centrum do łączenia się z E R P, czyli S A P-em, do tego aplikacja mobilna i do tego wygląd. To jest też rozwiązanie headlessowe, czyli oddzielnie jest ten backend i frontend u góry, który widzi klient. I to jest bardzo już zaawansowana integracja. To, to po prostu PrestaShop i to, co my potrafimy tu zrobić, to, to bardzo ich usprawnia wszystko i usprawnia też, e, e, działanie klientowi, bo, e, oni mają jeden login w różnych systemach. Platforma jako narzędzie handlowca, czyli on może składać te zamówienia w imieniu klienta, e, ma dostęp do spersonalizowanej oferty dla tego klienta i historii i tak dalej. E, można też profesjonalnie przedstawić produkty na tablecie u klienta. Też tak można tak to zrobić, żeby platforma pokazywała specjalny wygląd pod takie narzędzie. Właśnie, więc jak to wszystko wdrożyć? Ktoś, kto to rozumie. Przede wszystkim mm, trzeba uniknąć najczęstszych pułapek. I teraz z naszej strony chodzi o który widzimy, klienci nam się tak jakby mówią, to chodzi o problem od niepełnej analizy biznesowej. Bo każdy e-commerce, każda firma B dwa B jest inna ze względu na unikalne procesy wewnętrzne. I taka powierzchowna analiza oparta na standardowym briefie jest niewystarczająca. Wiele razy klienci wracali do nas, bo się okazuje, że wdrożenie trwało dwa lata albo nie dostali tego, czego potrzebowali. Bo klienci często padają ofiarą klątwy wiedzy. Zakładają, że ich procesy są oczywiste i nie muszą ich szczegółowo opisywać, co prowadzi do nieporozumień. My to robimy poprzez dogłębną analizę, poprzez studium wykonalności, które mapuje wszystkie procesy i pozwala uniknąć niespodzianek w trakcie projektu, procesu. My sobie takich dziesięć najważniejszych obszarów platform B dwa B wypisaliśmy, które analizujemy i dobieramy pod rozwiązanie. A wręcz mówimy jeszcze za wcześnie na platformę B dwa B, bo musicie zmapować te i te procesy, albo na przykład warto zrobić najpierw strategię marki, tak jak mówił Michał Burda, albo cokolwiek innego. I bazując na tych obszarach, budujemy studium wykonalności, taki dokument, który ma nawet dziewięćdziesiąt stron. To jest bardzo dogłębny dokument, który opisuje wszystkie funkcjonalności i wszystkie potrzeby waszej firmy. Kolejna rzecz to taka komunikacja i współodpowiedzialność to jest, wiecie, no fundament udanej współpracy. I my od tych dziesięciu lat właściwie na tym budujemy naszą przewagę konkurencyjną, czyli na tym, żeby klient chciał z nami być zawsze, a żeby to się udało, to ta komunikacja jest podstawą. Bo brak regularnej i ustrukturyzowanej komunikacji jest głównym powodem problemu. Bo projekt zazwyczaj wymaga ciągłych takich aktualizacji i zaangażowania i należy to dobrze zrobić. Dobra też agencja działa jak partner. Pyta, po co ci to jest potrzebne? Kwestionuje pomysł, doradza i bierze odpowiedzialność za wynik biznesowy, a nie tylko jest wykonawcą zadań. I za to też nasi klienci nas lubią. Co nie? Po stronie klienta musi być też wyznaczona osoba decyzyjna, która ma czas i kompetencje do prowadzenia projektu. My często takie osoby też wspieramy w dookreślaniu pewnych rzeczy, jesteśmy kontrpartnerem do dyskusji o pewnych pomysłach i, i, i to jest o komunikacji, a z drugiej strony wprowadziliśmy też taki system potrójnej kontroli, gdzie poprzez regularne raporty, wsparcie seniora, który pilnuje P M A i, i, i klienta, to jakby te trzy osoby nawzajem się pilnują i to działa. My mamy własne procesy wewnętrzne, które to dobrze dookreślają.
I to też jest tak, że często klienci mają taką wishlistę funkcji, którą chcieliby wdrożyć, ale często się okazuje, że to jest przepalanie budżetu. Warto skupić się na tym M V P i tak powoli rozwijać tą może tą platformę, bo żeby się okazało to, co tak naprawdę jest potrzebne. Bo jeśli mamy wiele tych funkcjonalności, to później się okazuje, że wiele tych funkcjonalności zostało stworzonych, ale nie zostało w ogóle, nie jest używanych. Więc tutaj proponujemy, żeby skupić na tym się M V P i krok po kroku rozwijać, bazując na danych, które macie w platformie i danych, które dostajecie od klientów, co warto i jak warto rozwijać. Kolejny kłopot, który gdzieś tam się zdarza nam, że nasi klienci nam mówią, że jak porównać wykonawców. Bo dostają kilka, kilkanaście ofert i te oferty są, nie wiem, od dziesięciu tysięcy złotych do na przykład do stu tysięcy złotych. I tutaj warto policzyć R O I wykonawcy, bo ten całkowity koszt posiadania, czy ten całkowity koszt, który wy wydacie na stworzenie tej platformy, jest ważniejszy niż koszt wdrożenia. O co mi chodzi? Znaczy, koszt wdrożenia to dostajecie ofertę na x tysięcy złotych, a całkowity koszt posiadania to w mojej tutaj nomenklaturze, a nie tutaj, co, co mówił co wcześniej Artur, chodzi mi o utracone korzyści, bo jeśli będzie miał projekt opóźnienia albo będą inne wyzwania, no to jest jakiś problem, bo wy nie będziecie mieć sprzedaży i zysku z tego. Do tego, jak dużo potrzeba zaangażowania z, ze strony e, waszego zespołu. Tak? Bo im lepsza agencja, tym mniej trzeba jej pilnować. Jakie są długoterminowe koszty utrzymania? Czyli, czyli jeśli jest dobrze napisany kod, no to w rozwoju ta platforma jest tańsza. I my mamy cały taki, nawet wręcz Excel, żeby pokazać naszym klientom, że ten koszt wdrożenia właściwie jest mniej istotny niż ten całkowity koszt budowania tego rozwiązania. Bo jeśli wliczymy te opóźnienia, wliczymy użeranie się czasami z tym, z tym agencją i tak dalej, to, to jest ważniejsze niż, niż właśnie koszt wdrożenia. Ale to może już na dłuższą rozmowę. I więc chciałem, żebyście zapamiętali tutaj stąd trzy podstawowe rzeczy. Że strategia przed technologią, rozwiązuj problemy biznesowe, a nie taka wishlista i wybierz mądrze partnera. I, I tak jeszcze krótko mówiąc o nas, już na zakończenie tej konferencji, tego mojego wykładu, to na naszej stronie możecie znaleźć wiele case study, gdzie, gdzie opisaliśmy wdrażanie platform B dwa B i nie tylko.
Mm, tutaj się pochwalę ostatnim naszym rozwiązaniem dla Atlantika, gdzie stworzyliśmy i, i U I, i U X, i całą platformę B dwa B stworzyliśmy, a ostatnio Wojciech w wywiadzie mm, dla znanego podcastu Biznes Klasą powiedział, że zmienili platformę i od razu mieli trzydzieści procent wzrostu obrotu na sklep. I tą wypowiedzią kończę ten, tą prezentację i bardzo Wam dziękuję za, za uwagę.